Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich, z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie, będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie, kochani. Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, czwarta niedziela Wielkiego Postu, niedziela Laetare, kolor różowy, kolor radości. Radości, że mamy tak wspaniałego Boga, który tak mocno nas kocha, że dał swojego Syna, abyśmy my mieli życie. I warto o tym pamiętać, że mamy właśnie tak wspaniałego Boga, bo niebo jest dla nas otwarte nie dlatego, że my jesteśmy jacyś wspaniali, że nam się coś należy, ale dlatego, że to Jezus nam to niebo wysłużył. A dzisiejsze czytania pokazują nam pewną prawdę, której nigdy nie wolno nam zapomnieć, bo się pogubimy. I tutaj ten fragment, który przed chwilą usłyszeliśmy, najpiękniejsza chyba Ewangelia, najczęściej cytowana w czasie, w czasie Wielkiego Postu, w czasie różnych rekolekcji. My też przeżywaliśmy w zeszłą niedzielę i w tym minionym tygodniu rekolekcje. Ksiądz Emil też nawiązywał do tej właśnie Ewangelii. To bardzo ważne, abyśmy nie stracili tej najważniejszej informacji, że Bóg nas kocha i że to my Go potrzebujemy. Kiedy jesteśmy z Nim, wtedy wszystko jest na swoim miejscu. Wtedy jesteśmy szczęśliwi, wtedy nie jesteśmy głodni. Wtedy mamy to, co jest nam potrzebne do życia. Nie chodzi o to, żeby nam zbywało, ale chodzi o to, że mamy to, co jest niezbędne. I teraz zobaczcie, kochani, ta Ewangelia nam pokazuje o tym, co się dzieje z człowiekiem, który chce żyć po swojemu. Dzisiaj bardzo wiele osób chce żyć po swojemu.
Dzisiaj bardzo często ludzie odchodzą, myśląc, że bez Pana Boga będzie łatwiej. Myśląc, że dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku oni są już na takim poziomie i tak są zaawansowani, tak inteligentni, tak wspaniali, tak mądrzy, że będzie im wygodniej bez Pana Boga i sobie życie mogą po swojemu urządzić. I tak właśnie odchodzą, jak ten syn marnotrawny. Ale my też odchodzimy. My też mamy tę samą, bardzo często tę samą mentalność. I warto byśmy pamiętali, że, że i my czasami jesteśmy jak ten marnotrawny syn, który chce postawić na swoim i chce żyć po swojemu. I odchodzimy, ale co się dzieje z nami? Właśnie dzieje się to, że kiedy, kiedy tak na początku to wszystko tak pięknie miało wyglądać, tak jak jest ta piosenka, a miało być tak pięknie, a nagle okazuje się, rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. I to jest tak opisane w formie tego człowieka, który w pewnym momencie stracił już majątek, przetrwonił, roztrwonił, wtedy przyszedł głód, wtedy on sam zaczął cierpieć ten głód. Jeszcze starsi ludzie może pamiętają w czasie wojny, co to jest głód. Młodsi już nie. Pamiętam, opowiadał mi mój znajomy, już nie żyje, w jednej z moich poprzednich parafii z Koszalina, który był też z rodzicami, też był na Syberii i potem jak wracali przez Kazachstan i opowiadał ten głód, że ten głód, tak jak tu dzisiaj widzimy, ten, ten syn poszedł pas, pasać świnie, co dla Żyda było największym hańbą i, i zniesławieniem. Jeszcze chciał jeść to, co jedzą świnie i nawet tego mu nikt nie dawał. A tam on opowiadał, jak, jak tam właśnie z tego głodu czekali na przykład, jak, jak był pogrzeb, tamten muzułmański, bo oni wtedy tak chowali, zakopywali w dzbanach jakieś zboże czy inne rzeczy i oni potrafili w nocy przychodzić, wykopywać to, żeby zjeść. Zobaczcie, kochani, właśnie do czego prowadzi głód. Ale do czego prowadzi też głód Pana Boga? I człowiek nawet sobie nie zdaje z tego sprawy. A przecież wystarczy powiedzieć, wstanę i pójdę do mojego Ojca. I to jest, kochani, właśnie to, to jest ta, ta decyzja, którą człowiek podejmuje. I może nawet jest ona prostsza w sytuacji tego, który gdzieś tam już doświadczył na swojej skórze tego, czym jest głód, czym jest też głód Pana Boga, kiedy nie ma miłości wokół mnie, kiedy żyję mrzonkami, kiedy żyję tak jakby jakimiś takimi namiastkami, diabeł mnie z kwiatka na kwiatek posyła, ja to, to, tamto, ale ciągle coś mi brakuje, ciągle to nie jest to, ciągle nie czuję się sobą, ciągle mam jakiś problem, ciągle jestem niespokojny, ciągle jestem nieszczęśliwy. I tak przerzucam to, że to może to przecież nie ja jestem winien, to zawsze ktoś musi być winien. I całą tą frustrację z siebie wtedy wylewamy. To jest właśnie głód Boga.
I dlatego Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. I tak jak ten syn dzisiaj zauważył przecież w domu mojego ojca, to nawet niewolnicy, czy tam ci, ci najemnicy mieli już pod dostatkiem chleba. Nie musieli się o to martwić. A ja tu z głodu ginę. Wstanę i pójdę. I to zrobił. Nie liczył na to, że mu ojciec wybaczy, że będzie wszystko wróci na swoje miejsce. Tam właśnie to, to życie nas czasami tak sponiewiera, że uczymy się pokory. I właśnie te nasze porażki bez Pana Boga, one też tak trochę nas uczą tej pokory. I, i może, może właśnie tego nam trzeba czasami. Byśmy zauważyli, że nie jesteśmy wcale tacy wspaniali i sobie sami w życiu nie poradzimy i potrzebujemy Boga, dzięki któremu jesteśmy w stanie podołać wyzwaniom, które stawia nam życie. Ale jeszcze trudniejsza jest postawa tego drugiego brata. O tym też wspominał ksiądz Emil, o tej, o tej właśnie tej mentalności niewolnika. Coś za coś, interes. To ja, Panie Boże, jestem przy Tobie, ja jestem wierny, ja chodzę do kościoła, ja się modlę, ja chodzę do spowiedzi, chodzę do komunii, to mi się coś należy. I nawet nie pomyśli, nawet nie pomyśli, tak jak ten, ten syn z wyrzutem do ojca, a mnie to on nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. A spytałeś się, a powiedziałeś ojcu, <clears throat> tata, może zróbmy jakąś, jakąś uroczystość, mam przyjaciół, mam jakaś jest okazja. Nie. To jest właśnie takie, takie myślenie, nie spytasz, ale masz pretensje, bo od razu zakładasz, że, że będzie nie. I to jest takie potem patrzenie na innych, bo oni zawsze mają lepiej. U sąsiada to trawa zawsze bardziej zielona, nie? A tego to kochają rodzice bardziej. Taki bunt, taki, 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 takie, taka zazdrość. To jest taki właśnie faryzeizm. Dlaczego Jezus mówi dzisiaj tę przypowieść? Właśnie dlatego, że faryzeusze zaczęli, zaczęli szemrać. Dlaczego ty chodzisz do, do grzeszników, z nimi jadasz, oni do ciebie przychodzą? Przecież tak się nie robi. A tak naprawdę pewnie zazdrościli, bo, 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 bo do nich nie przyszli. Mentalność niewolnika, mentalność faryzejska, czyli taka obłudna. Tego się, kochani, musimy wystrzegać. Bo to wcale nie jest tak, że żeby pójść do nieba, to musimy rzeczywiście odejść od Pana Boga, pogubić się w życiu i jak ten syn marnotrawny wtedy do Pana Boga wrócić. Wcale nie, nie o to chodzi. Bo może ktoś powiedzieć, no tak, przecież większa jest radość z jednego, na radość w niebie z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy tego nawrócenia nie potrzebują. Radość tak.
Ale jeszcze jest kwestia sprawiedliwości i konsekwencji i odpowiedzialności za swoje wybory. Radość jest większa. Ale teraz pytanie, czy my dorośliśmy też do mentalności miłości, żebyśmy umieli się cieszyć wtedy, kiedy, kiedy komuś coś dobrego wyjdzie. Kiedy nagle ktoś był właśnie pogubiony, a nagle ożył, zaginął, a odnalazł się i wrócił do Kościoła, wrócił do Pana Boga. Czy my jesteśmy w stanie cieszyć się i radować z tego powodu, czy może też czujemy się, a tak, kiedyś to, to, to robił to czy tamto, a teraz do pierwszej ławki idzie w kościele. Nie? Mało razy takie rzeczy się słyszało? To jest właśnie ta mentalność, z którą trzeba walczyć. Pamiętajcie, kochani, diabeł jest bardzo cwany i on jak nie z jednej, to z drugiej strony będzie nam w głowie mieszał, żebyśmy my tylko jakby czuli się lepsi, żebyśmy, żeby wzbudzać w nas pychę. Ale pycha z nieba spycha i nie warto taką drogą pójść. Dlatego dzisiaj Jezus tą Ewangelią chce nam przypomnieć, że On nas kocha, że Bóg Ojciec nas kocha i że On jest tym, który pozwala. Chcesz odejść, jesteś wolny, zawsze. Chcesz odejść, możesz odejść. A On wychodzi na drogę i patrzy, tak jak śpiewamy w tej pieśni. Wychodzi na drogę, patrzy, czy nie wracasz. A kiedy wracasz, to wybiega naprzeciw i rzuca ci się na szyję i przywraca ci godność. Takiego mamy Boga, który tak mocno nas kocha i który chce, żebyśmy i my nauczyli się kochać, abyśmy mogli kiedyś być z Nim w domu, który dla nas przygotował, w Jego domu, w niebie. I warto sobie przypominać, kochani, w taką niedzielę jak ta, ale też nie tylko w niedzielę, ale zawsze spoglądać w niebo i przypomnieć sobie, że my nie jesteśmy stąd. Nasza ojczyzna jest w niebie. Tu jesteśmy tylko przez chwilę. I chodzi o to, byśmy pokazali, dali świadectwo, że my chcemy być w niebie. I dlatego słuchamy tego, co Jezus do nas mówi, bo On nam pokazuje drogę, która do tego nieba prowadzi. I On nas karmi po tej, tej drodze swoim ciałem, żebyśmy mieli siłę, byśmy nie upadli po drodze, byśmy się nie dali zwieść. Byśmy żyli miłością i patrzyli dalej niż na czubek swojego nosa. Tego potrzeba każdemu z nas. I dopóki żyjemy, dopóty musimy być czujni, by diabeł nas nie oszukał, nie omamił, nie wbił w pychę, bo Pan Bóg pysznym się sprzeciwia, ale pokornym udziela łaski, to bardzo hojnie. Jeżeli więc przyjdziemy do Niego tak jak dzieci, też Pan Jezus mówi, jeżeli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Chodzi o tą zależność, jaką dzieci mają od swoich rodziców. Jeżeli tego nie uznamy, jeżeli nie pozwolimy sobie pomóc, jeżeli z całego serca nie zaprosimy Jezusa do swojego serca tutaj, z całego serca do serca, z całego serca nie zaprosimy Jezusa, żeby, żeby do nas przyszedł, żeby nas prze, przenikał, żeby Duch Święty nas, nas wzmacniał, abyśmy zaufali, posłuchali tego, czego nas uczy, tej Jego nauki. Nie dlatego, że musimy, ale dlatego, że chcemy. Nie za coś, ale dlatego, że kochamy. Dopóki tego się nie, nie będzie, to jeszcze wiele nam brakuje. Ale nie martwmy się, bo Pan Bóg jest w stanie uzupełnić wszystko. Chodzi o wytrwałość w tej wędrówce. Byśmy się podnosili z upadków, byśmy szli wpatrzeni w niebo, byśmy spoglądali właśnie w tę stronę, byśmy nie zgubili tego azymutu, którym mamy się kierować w tym naszym życiu. Bo diabeł będzie kusił, oj będzie kusił. I pięknie potrafi to robić, ma świetnie, jak nieraz to powtarzam, dopracowany dział reklamy, potrafi to robić. Ale zawsze, siostro, bracie, pamiętaj, kiedy podejmujesz decyzję, to spójrz w niebo i przypomnij sobie, czego tak naprawdę w życiu chcesz. Czy chcesz kiedyś pójść do nieba, czy też nie? Bo od tego zależy, co wybierzesz. A to, co wybierasz, to później będzie cię określać i będzie niosło ze sobą konsekwencje. Szukaj Pana Boga, nie będziesz głodny czy głodna, bo twoje serce będzie gorące, a wtedy w naturalny sposób czynisz dobro, nie szukając siebie, nie szukając próżnej chwały, ale dajesz świadectwo swojej wiary i pokazujesz innym, jak dobry jest Bóg. Amen.